Witam Was bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony, a w dzisiejszym materiale zapraszam Was na takie podsumowanie, delikatny update informacji o projektach, które ostatnio właśnie poruszyliśmy na kanale YouTube, żeby po prostu było gdzieś tam, żeby pewne rzeczy były, kwestie były jasne i tak dalej. Delikatny update pewnych tematów i może delikatnie o telegramowych tematach również. Zapraszam do oglądania, zapraszam do lajkowania już teraz, subskrypcji oczywiście, aby po prostu nie przegapić materiałów. Kochani, na początek weźmy sobie tutaj pod lupę w ogóle, co my ostatnio robiliśmy. No pierwsza sprawa tak naprawdę, yy, którą um, zaczęliśmy robić, za-, pokazałem Wam na Telegramie i tak dalej, jest to Towns, okay, który też zobaczyłem na Twitterze, projekt z yy, finansowaniem około pięćdziesiąt milionów dolarów. I ten Towns tak naprawdę no, cały czas fajnie się rozwija, fajnie to gdzieś tam wygląda. Generalnie tak, yy, podsumowując, jeżeli chodzi o Towns, na ten moment co możemy robić? Yy, możemy, kochani, oczywiście dołączamy, ja zostawiam link w opisie, dołączamy do yy, naszej grupy, tak, do miasta, które same stworzyliśmy, sami stworzyliśmy. Można dojść do miasta yy, po prostu z linku w opisie, gdzie otrzymujesz dodatkowe punkty. My tutaj również jakby, no, zrobiłem tutaj troszeczkę tych channeli, tak, gdzie pokazuję pod każdym projektem gdzieś tam na bieżąco będę wrzucał informacje po prostu, jak to się prezentuje, tak więc warto po prostu generalnie tutaj być. No ja sam się dziwię troszeczkę, że gdzieś tam dwieście trzysta osób, czy na YouTubie pięćset sześćset, na grupie telegramowej osiemset i tutaj mam, mamy tylko dwanaście do, dodatkowych członków, tak no ze mną trzynaście osób. Um, jest tutaj oczywiście delikatna opłata jakby transakcyjna yy, po sieci Base, tak? Musicie mieć portfel MetaMaska, musicie tam przesłać na sieć Base, musicie przesłać swoje środki, yy, żeby po prostu dołączyć albo zakupić po prostu wejście kartą, tak? Yy, za zero przecinek zero zero jeden E T H, czyli to jakieś dwa trzy dolary. Yy, I tak to się prezentuje. My tu gramy pod airdropa. Tutaj zbieramy sobie po prawej stronie, mamy takie punkciki. Ja mam tu trzy i pół tysiąca tych punktów. No generalnie można tych punktów nastukać dużo, jak się okazuje. Gdzieś tam zrobiliśmy testa ostatnio, bo jak się tworzy tutaj grupę, jak się tworzy miasto, to można stworzyć miasto. Tam są dwie opcje tworzenia miasta. Pierwsza opcja, gdzie ustalamy daną cenę i tak dalej, to jest opcja, gdzie dostajemy tam sto punktów za wejście, w zależności od tego, jak, jaką cenę ustalimy, jeżeli chodzi o ten temat. Jest jeszcze druga opcja tworzenia tego miasta, Dynamic, gdzie po prostu za dojście do grupy Dynamic jest tysiąc punktów, ok? tysiąc punktów. I to jest też ważne. Um, ja tutaj stworzę kilka takich grup. Właśnie nie wiem, też zastanawiam się, czy to nie będzie później jakby Um, nie będzie z tym jakiś problem związany, nie? Bo oczywiście można stworzyć bardzo dużo grup, jak najbardziej. Sobie możesz stworzyć po prostu nawet sto grup, mi się wydaje, i nie będzie żadnego problemu. Aczkolwiek, żeby później ktoś po prostu tego nie wziął jako, że no sami sobie po prostu gdzieś tam nabiliśmy punkty i po prostu jest problem. Dlatego gdzieś tam ja stworzyłem drugą grupę, tutaj jakiś jeden z członków naszej grupy tutaj Airdrop World stworzył kolejną grupę Dynamic i gdzie po prostu też jakby wbiłem, dostałem tysiąc punktów więcej. Postaram się stworzyć jeszcze kolejne grupy, aby po prostu jakby um, można było tam dołączyć, zyskać więcej punktów albo gdzieś tam zgarnąć jakieś inne grupy, tak? To tylko i wyłącznie pod te punkty. Codziennie klikanie, codziennie daily, na bieżąco, żeby po prostu zgarniać dodatkowe jakieś tam e, punkciki. Um, tak samo jeżeli chodzi o tipy, gdzie tutaj na przykład jak jest, e, jest czat na danej grupie, po prostu jak sobie ktoś tutaj napisze, możecie e, tutaj wrzucić tipa, kochani, dolar, pięć, dziesięć albo wpisać na przykład dziesięć centów, czy pięć centów, czy dwadzieścia centów i dać po prostu tipa. My tutaj co jakiś czas tutaj wrzucamy po prostu tipy dla osób, także tak to się prezentuje. Już tutaj troszkę tipów tu daliśmy, im więcej, tym na pewno lepiej. Tak więc to jeżeli chodzi o Towns. Sprawa to jest SoSO Value sezon drugi. Jeżeli chodzi o SoSO, S O S O, SoSO, SoSO Value, no to tutaj jakby bez zmian w sumie. Um, sezon drugi trwa. Na ten moment, yy, na ten moment, kochani, jakby nie ma żadnych dodatkowych ekstra questów. Robimy daily questy, które są po prostu do zrobienia i na tych questach po prostu yy, no, zbieramy tego expa lub też zapraszamy yy, sobie osoby, żeby generalnie yy, mieć tych punktów trochę więcej. Opcja stakingów, co pokazywałem na poprzednim materiale z SoSO Value. Tak więc tutaj gdzieś tam jakby yy, można sobie po prostu też działać, żeby coś tego expa więcej zyskiwać, żeby potencjalnie załapać się na sezon drugi tutaj, jeżeli chodzi o expa. Jak to będzie wyglądało? Yy, czy tutaj jakby działając teraz załapiemy się na więcej, to się okaże. Ja wolę być niż nie być, ok? Taka jest moje, takie jest moje motto i tak to się prezentuje. Oczywiście dla chętnych link w opisie. Temat, który, który poruszyłem ostatnio, jest to um, Abstract. Okay? I tutaj temat moim zdaniem jest no mega ciekawy i temat Abstract jak najbardziej um, moim zdaniem może fajnie oddać, jeżeli chodzi o airdrop, aczkolwiek wiadomo, to jest wszystko gdzieś tam też jakby kwestią pewnej spekulacji, prawda? Tak więc może, ale nie musi. I tutaj oczywiście w Abstract jakby to, co już mówiłem, to jest jasne i logiczne na poprzednim materiale, na jednym z poprzednich materiałów, to każdy sobie może wejść i zobaczyć. No ale je gdzieś tam wiadomo, są pewne tematy, które można domówić, powiedzieć. Um, zakładka Rewards, jak już ktoś tutaj jest, tutaj jakby nie ma linku polecającego, są linki gdzieś tam do pobocznych tematów. Co ja tu zrobiłem? No to co, wiadomo, strona główna, tworzymy swój portfel, gdzieś tam wpisujemy swojego maila, później tego maila wykorzystujemy do projektów właśnie na tym jakby ekosystemie Abstract, na tym, na tym projekcie. Um, ja tutaj skorzystałem jakby z kilku tematów, tutaj jakby te achievementy sobie zdobywamy, zdobywamy za to expa, um, grając też jakby w ich mniejsze tutaj projekty, ok, gdzie właśnie są te projekty również pod Abstract, możemy po prostu gdzieś tam potencjalnie tego expa zyskiwać więcej. I tutaj w zakładce Rewards też co jakiś czas po-, pojawiają się nowe te bugi, yy, badge do zdobycia, te jakby achievementy z innych projektów, więc warto też po prostu zerkać co jakiś czas. Ja na ten moment jakby wybrałem sobie trzy projekty, póki co gdzieś tam, które gdzieś tam coś zrobiłem. Yy, tutaj ten Pingwin Live, no to tutaj na bieżąco gdzieś tam działamy, em, rozbudowujemy, klikamy, tutaj zbieramy takie generalnie takie jajeczka albo kupujemy takie jajeczka, gdzie dzięki czemu po prostu możemy rozwijać, zbierać achievementy, rozwijać po prostu tematy. Ja tutaj generalnie rzecz biorąc, no już troszeczkę gdzieś tam działam, aczkolwiek, aczkolwiek jeżeli chodzi o mój ranking w tym temacie, bo tutaj tak, mamy aplikację na telefonie, gdzie jesteśmy zalogowani oczywiście Abstract, tak, tym portfelem i mamy też tutaj taki, taką bazę na stronie, tak, ok, czyli to jest ten sam portfel, ten sam temat, tutaj jakby po prostu jesteśmy, o tutaj pierwszy gość ma sto trzydzieści cztery tysiące punktów, dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt tysięcy drugi i tak dalej, i tak dalej. Um, no ja mam siedem tysięcy czterysta punktów, jestem siedemset dziewięćdziesiąty szósty w rankingu. Dajcie znać, jak to u Was wygląda. Generalnie no bawimy się tutaj, po prostu coś sobie klikamy, działamy jakby, yy, w tym temacie. I to jest jeden właśnie z projektów Abstract, ok? Yy, nie będę tego omawiał oczywiście drugi raz, bo to nie ma sensu. Jest to już na moim kanale YouTube, tak więc każdy sobie może, yy, po prostu wrócić do pewnych materiałów. Um, wszystkie jakby projekty to są tutaj w zakładce Discover, tak? Tutaj macie wszystkie projekty, sobie możecie zweryfikować, jakieś najlepsze projekty są tutaj jakby, znaczy najlepsze, najbardziej oceniane, tak? To są tutaj. Ten Roach Racing Club, no to tutaj go mam. Też jakby tutaj sobie wbiłem, też sobie tutaj coś czasem kliknę. Em, tutaj jest jakby taki racing, taki wyścig, y, gdzie, to jest gierka po prostu taka, nie? Gdzie po prostu zdobywamy punkty za, za granie. Tak najpierw czekamy gdzieś tam w kolejce, zdobywamy te punkty.
Gierka jest bardzo prosta, już raz ją pokazywałem. Gdzieś tam po prostu, um, czekaj, czekaj, czekajcie, oni muszą skończyć, wtedy wchodzimy my jakby w grę. Po każdej rozgrywce musicie właśnie dać do ładowania za pięćdziesiąt tutaj tej waluty, żeby po prostu przez dwie godzinki się naładowało, albo kończąc teraz, Recharge Now, tutaj macie recharge za realne środki, za U S D C można wpłacić, kupić takie inne jakieś monety i po prostu to szybciej, szybciej to po prostu sobie odblokowywać, nie? Więc to zależy już tak naprawdę od Was. A też tutaj jest link, a dzięki czemu po prostu są jakieś tam dodatkowe bonusy, tak więc też do Roach Racing mogę Wam porzucić link w opisie, jeżeli chodzi o projekt Abstract. Są tutaj jest, mówię, wiele projektów, każdy sobie może coś dla siebie wybrać, popróbować i tak dalej. Zawsze łączymy się tym samym mailem i, i tym samym tutaj portfelem Abstract po prostu, nie? Który macie tutaj w, y, wallet, jak sobie klikniecie wallet, tutaj macie ten temat. Wspomniałbym oczywiście jeszcze o Peaq Network, który również, kochani, um, zaczęliśmy robić, tak? Robimy go pod oczywiście airdropa, tutaj jakby dwu-, dwu-, dwunasta miesię-, dwuna-, dwunas-, dwunastomiesięczna taka kampania, która co miesiąc ma dawać po prostu nagrody za jakby zdobywany exp i tak dalej. Tylko że póki co to jest jeszcze w formie beta, ok? Co za tym idzie? No idzie za tym to, że chociażby ja do tej pory nie mogę wymintować swojego N F T ka. Póki co oczywiście tutaj są różne projekty, yy, gdzie robimy questy, tak? Są przeróżne projekty. Ja już tutaj te projekty omawiałem po części um, i dałem też linki do tych projektów, bo każdy z tych projektów, czy to jest na przykład to Teneo, czy jakieś tam inne projekty, każdy z tych projektów, jeżeli wejdziecie z kodem lub z linkiem w Peaqu, tak, Network, no to oczywiście są jakieś bonusy, więc myślę, że warto skorzystać z tych kodów i tak dalej, które będą pod spodem, jeżeli chodzi o te projekty. Tutaj oczywiście standardowo, tutaj się generalnie logujemy, jeżeli ktoś jeszcze nie robił, chce zacząć, Peaq Network swoim adresem mail, swoim MetaMaskiem, kontem na MetaMask, oczywiście podłączacie i tak dalej. Jest pewien proces, który się robi, gdzieś tam mintuje się N F T ka, podłącza się maila i tak dalej, robi się tematy. Sezon drugi tu już jest pokazany. Ja nie wiem, o co to chodzi. Sezon drugi, a coś, coś tu, tu, tu jest testowane i tak dalej, jest jeszcze to beta. Myślę, że warto tu być na początku, ale póki co, no chociażby ja nie mogę wymintować tu N F T ka, który jest do, do mintu, tak? Więc to jest cały czas ten problem i to oczywiście nie jest tylko nasz problem, nie jest tylko mój problem, a wielu ludzi, którzy po prostu jakby cały czas mają to samo yy, i nie można po prostu Wymintować tego N F T-ka. Jeżeli ktoś z Was wymintował, działa, no to po prostu dajcie znać. Zobaczymy, co z tego po prostu dalej. Temat, o którym ostatnio wspomniałem, jest to e, projekt o nazwie Kit, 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 <laughs> tak to można chyba nazwać. Um, Kite A I Ario, ok, jeżeli źle wymawiam, to wybaczcie. Generalnie tak, tutaj jakby to, co mówiłem ostatnio na wideo, tak naprawdę to jest chyba bodajże ostatni właśnie wideo, ostatnie wideo. Tutaj tak, yy, robimy questy, logujemy się, robimy sobie questy. Jakby jest to po prostu banalny proces, gdzie podłączamy swojego Discorda, Telegrama, Twittera. E, oczywiście warto wejść z linku, żeby mieć dodatkowe bonusy, który będzie w opisie. E, tutaj na, tweet, na Discorda jest informacja, to wspominałem ostatnio, na Discorda czekamy około dwudziestu minut na weryfikację. E, kolejne jakieś tam dodatkowe zadania, gdzieś tam follow, e, obserwowanie tego czy tamtego, e, dodanie swój portfel. Um, oczywiście można zapraszać z waszego linku kogoś i tak dalej, jakąś potencjalną osobę, która jest zainteresowana. Ważne jest, żeby robić interakcję tutaj na dole, żebyście sobie nie zapominali, bo to są dodatkowe wasze punkty, tak? Po prostu do tematu. Interakcje z Kite A I Agents, ok? Jak te interakcje zrobić? No czekajcie, ja tutaj mam to włączone, ale sobie to wyłączymy i macie na przykład interakcję z profesorem. Przechodzicie sobie, klikacie sobie to. Tutaj tym samym portfelem oczywiście podłączone, tu mam trzynaście interakcji. A profesora możecie zapytać jakieś tam banalne rzeczy, czyli na przykład tu są takie jakby podpowiedzi, co można zapytać na początku. What is Kite A I? Czyli jakby jakaś tam, jakiś tam banał. To jest czasem przeciążone, nie? I trzeba chwilę poczekać w ogóle na odpowiedź. Um, żeby ta interakcja się jakby powiodła, to po tutaj jakby zadaniu tego pytania oczywiście musi być odpowiedź. No jak widzicie, teraz mi się to wczytuje, jakby jest jakiś, jakiś tam problem, prawda? Z tym związany. To się wczytuje. Jak to się, jak to się fajnie, jak to fajnie śmiga, to w miarę szybko jest odpowiedź i później jest taki zielony approve i wtedy Wam zalicza tą transakcję. No musicie być tutaj cierpliwi, to na razie chodzi jak chodzi, ale warto po prostu to robić, nie? No, robicie sobie interakcję z profesorem, z Sherlockiem czy z CryptoBarry, no i dostajecie um, dziesięć expa tutaj za każdą z akcji. I daily codziennie można zyskać dwieście expa z tego tytułu, nie? No, ja na razie gdzieś tam osiemdziesiąt expa zyskałem, robiłem, wchodziłem, patrzyłem, no widzicie, o teraz nawet już mi się nie wczytuje, nie? Hmm. Tutaj mi nic nie zaliczyło. Fraud analysis complete, ale tutaj jakby, czekajcie, jeszcze, jeszcze raz tutaj zadam to samo pytanie.
Um, what is Kite A I? Chodzi o to, żeby on to odpowiedział. Jak jest przeciążenie, to po prostu to zamula. Warto próbować co jakiś czas, żeby po prostu, no fajnie sobie codziennie dwieście expa zgarniać z samego tego, nie? No to wtedy możecie po prostu coś tam więcej zyskać. Ja jestem w rankingu sto trzydzieści, sto trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset siedem, tak? Jakoś tak to, tak to u mnie się prezentuje. Krystian Lejowski, mój Twitter oczywiście podłączony. siedem zadań wykonanych. Um, tutaj są osoby, które mają po sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące punktów. Um, ok, tak więc, tak więc no przy moich czterysta osiemdziesiąt na razie to jest, tak, ja mam czterysta osiemdziesiąt punktów. Tak, czterysta, czterysta osiemdziesiąt punktów póki co, tak więc ja jestem jeszcze gdzieś tam daleko, daleko. Ale mówię, żeby to wszystko fajnie zaczęło śmigać. O, tutaj patrzcie, no teraz o, zaczął coś profesor odpowiadać, tak więc mamy, aha, już tutaj coś, czekajcie. Tutaj mi zaliczyło, u Sherlocka mi zaliczyło czternaście, ok. CryptoBuddy nie poszło, tutaj mi może zaliczył profesora, no to tak śmiga, to jest, mówię, jak jest zamulone, to strasznie wolno, ale trzeba cierpliwości. I jest ta opcja recording using on-chain, use, use on-chain, recording use on-chain. Jak to będzie zaakceptowane, wtedy Wam podlicza kolejną transakcję. Jest trzynaście mi tu teraz pokazuje, powinno być piętnaście. Gdzieś tam się zaraz pewnie to wczyta. I daje nam dodatkowy po prostu exp. Tu, tak, już jest piętnaście interakcji, super. Kolejne jakieś tam pytanie można zadać, będzie kolejna interakcja, super, nie? Czyli tutaj powinienem już dostać dwadzieścia punktów dodatkowych za to. Mm, ale to też musicie poczekać czasem, żeby to się w ogóle wczytało, nie? To też jest kluczowe, nie? Czasem po prostu po-, trzeba poczekać, aż to załapie. To też tak działa, nie? To nie jest, mówię, to troszeczkę cierpliwości trzeba przy tych tematach, szczególnie testnetowych, bo często są to po prostu, no to są testnety, tak? Jakby to jakiś testowy system i tak dalej, więc trzeba cierpliwości, ale na pewno warto po prostu działać. I jeszcze teraz wracamy do Towns. Jak już sobie tutaj dołączycie do naszego Towns, kochani, za-, zalec-, polecam obejrzeć też poprzedni materiał z tym związany. E, tutaj są zakładki różne, warto dołączyć do tych zakładek, żeby wiedzieć, co się dzieje w tematach. Gdzieś tam bieżąco będziemy to aktualizować. Mamy miasto typu Dynamic, które stworzyłem, um, i osoba, która tu dołączyła wcześniej, otrzymała tysiąc punktów. Zalecam, y, polecam sobie dołączyć też również tutaj. Link jest tutaj w channelu Towns Airdrop. Tutaj dałem po prostu ten link do tego miasta, do tego miasta dodatkowego. Możemy stworzyć jeszcze więcej, żeby po prostu więcej punktów sobie nabić. Aczkolwiek mówię, troszkę mnie to gdzieś tam zastanawia, czy później to nie będzie z tym problem właśnie, że się stworzy tam dwadzieścia miast i się zrobi dwadzieścia tysięcy punktów, jakby samemu sobie, nie? Tak naprawdę, no chyba że ktoś inny też to będzie tworzył i tak dalej. No i wtedy po prostu, żeby nie było gdzieś tam problemu. To też jest, myślę, kluczowe.
Ciekawy channel, ciekawy, ciekawa grupa, dodatkowy channel, kanał Monad Testnet, który już niebawem, no dosłownie może za kilka dni maksymalnie będzie dostępny na pewno w tym miesiącu. Dużo ludzi na to czeka, ja też na to czekam. Tutaj już dałem pierwsze informacje o tym, co można z tym zrobić. Można sobie dodać sieć na MetaMasku dodatkową, testnetową. Można sobie już teraz spróbować claimować na Discordzie Pump B T C, gdzie po prostu sobie wchodzicie, klikacie sobie w channel, czekajcie, gdzie to jest Discord, gdzie ja mam tego Pump B T C, który to jest ten channel? Mam Pump B T C, tutaj sobie wchodzicie, tutaj jest, yy, jest zakładka, jest channel yy, Monad V C, możecie go nie widzieć na początku, wtedy musicie wejść w kanały i role i tutaj macie przeglądaj kanały i tutaj jest tak, on może być odznaczony, możecie go zaznaczyć i wtedy Wam się pokaże ka-, yy, kanał Monad V C. Ja tutaj wpisywałem swój V C swojego portfela z MetaMaska, Ethereum normalnie. Gdzieś tam potencjalnie powinno mi to po prostu później przejść na temat związany z, yy, na, na, na sieć Monad Testnet, te, te coiny, które tutaj próbuję zdobyć. Oczywiście też to będzie działanie na Pontem, e, Pontem Wallet, tak? Czyli ten solanowy wallet, gdzie tam też oczywiście jest um, opcja Monad Testnet, ma być ponoć i tak dalej. Także zobaczymy, jak to już naprawdę ruszy. Póki co nie ma tej opcji na Pontem Wallet. Tak więc zobaczymy. Ja zachęcam tu być, na bieżąco to wszystko robić. Jak będzie już testnet ogólnie, warto być przygotowanym. Jak już będzie oczywiście, to zrobię osobny materiał o Monad Testnet i tak dalej, żeby po prostu to było, żeby każdy sobie mógł to ogarnąć. Ale oczywiście zapraszam teraz już do Towns. Chodzi o nasze telegramowe tematy, no tutaj jakby gdzieś tam za wiele się nie dzieje, no wiemy, że listing ma być, e, ma być listing czternastego, ok, czyli za dwa dni tak naprawdę. E, ja osobiście się nie zakwalifikowałem do, tutaj do listingu, tak więc ja nic tam nie mogę zrobić na aplikacji, tak więc sami musicie tam wejść, sami musicie sobie tam wybrać pewnie giełdę i tak dalej. Jakby to nie powinno być jakimś większym em, problemem. Tutaj jakaś ostatnia informacja. Wszystkie wypłaty są tylko dostępne na BitGet, nie? Tak więc tutaj musicie mieć konto na BitGet Exchange. Um, warto tam mieć. On-chain, tak, withdraw. I pewnie K Y C też na BitGet zrobione, żeby tam w ogóle móc wypłacić. Tak więc to jest taki, taka informacja dodatkowa. Z innych tematów czekamy na listing P A W S, P O S, po, a czekamy na listing Bombi. Działamy oczywiście cały czas, Katia i tak dalej. Um, jakby e, po prostu tak to się prezentuje. Kochani, dzięki za dzisiaj.
Piszcie w komentarzach Wasze zdania, jak robicie, co robicie i tak dalej. Czy wszystko z tych tematów macie odhaczone. Tych tematów będzie znacznie więcej, bo ja zamierzam robić naprawdę dużo tematów i będę to pokazywał. Ja linki do tych wszystkich projektów, o których dzisiaj mówiłem, zostawiam w opisie. Zachęcam jeszcze raz do dołączenia do Towns, naszego Towns, głównego Towns, a później po prostu robienie ruchów, żeby gdzieś tam tych punktów więcej zdobyć potencjalnie i tak dalej. Tutaj mamy wszystkie kanały na bieżąco, będą wszystkie informacje. To też jest fajny po prostu taki temat do zjednoczenia wszystkich tematów na bieżąco, po prostu rozmowy i tak dalej. Dzięki wielkie, zostawcie coś po sobie, oczywiście lajka, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Na razie, cześć.